Hej moi drodzy, witam was! Ostatnio u mnie na kanale o wiele baśniej przyglądam się tematom związanym z remake'ami czy remasterami. Link do paru przykładowych filmów masz w opisie albo w karcie na górze. I tak też ostatnio siedziałem i myślałem nad tą tematyką i tak w sumie doszedłem do wniosku, że każdy remake czy remaster poza odświeżeniem, wiecie, wizualnym albo tylko audiowizualnym, albo tylko gameplayowym, uważam, że powinien nieść jeszcze coś ekstra, coś bonusowego, coś, czego w wersji podstawowej nie było. Mam na myśli taką sytuację, jak była przy okazji Wiedźmina 3 w wersji next-genowej, gdzie CD Projekt poza odświeżeniem wizualnym tej gry dorzucili do niej jeszcze dodatkową misję. I uważam, że właśnie takie dodatki powinny się pojawiać w każdym remake'u czy remasterze. I o tym będzie w dzisiejszym odcinku. Więc nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Cię do oglądania. Remastery i remake'i gier to zjawisko ostatnio nasilone. Twórcy z wielką chęcią odświeżają stare produkcje, licząc na wielkie zyski przy mniejszym nakładzie pracy. Prawdziwy rozkwit takich praktyk miał miejsce po premierze konsoli PlayStation 4. Wtedy zamiast nowych, ekskluzywnych tytułów na dopiero co wydaną konsolę, jak grzyby po deszczu, pojawiały się kolejne odświeżone produkcje sprzed lat. Oczywiście nie ma nic złego w odświeżaniu starych gier, nawet uważam, że powinno się odświeżać te stare gry, ale najważniejszy jest balans. Tak jak w życiu codziennym, tak i tutaj powinien być balans pomiędzy nowymi tytułami, nowym IP, a właśnie odświeżaniem starych gier. Nie może być tak, że pojawiają się tylko, albo nawet przede wszystkim remake'i czy remastery. Nowe tytuły też się muszą pojawiać. A o tym to też mówiłem w jednym z moich poprzednich odcinków, do których link macie właśnie w opisie dzisiejszego filmu. A tymczasem jednak remake remake'owi nierówny. Ktoś tak może powiedzieć? No i oczywiście będzie miał rację. I tylko od twórców zależy, jak ostatecznie będą wyglądały stare gry w nowych szatach. Jestem zdania, że kiedy już twórcy decydują się ofiarować grze wirtualne drugie życie, to powinni myśleć nie tylko o odświeżeniu audiowizualnym, ale też o zaimplementowaniu nowych treści. Przemierzając postapokaliptyczne miejscówki w The Last of Us Part 1, byłem pod wielkim wrażeniem pracy włożonej w ten remake. Poprawiony wygląd postaci, wiele ciekawych detali, roślinność jak żywa, czy wręcz genialne oświetlenie. To tylko niektóre ze zmian względem poprzednich wydań. Ogrom pracy widać gołym okiem, ale byłbym jeszcze bardziej szczęśliwy, gdyby twórcy postarali się o dodanie kilku znaczących nowości.
Stół warsztatowy i kombinacje sejfów z Part 2 to jednak trochę za mało. Wolałbym zobaczyć nowe fragmenty fabularne, wspomnienia z przeszłości czy kolejne pomieszczenia do eksploracji. Tym bardziej, że właśnie debiutujący serial The Last of Us produkcji HBO ponoć pokazuje wiele retrospekcji i wspomnień najważniejszych postaci. Żeby sprawić wiele radości fanom Joela i Ellie, wystarczyło nawet kilka otwartych drzwi, które wcześniej były niedostępne, czy więcej drobiazgów do zebrania. Takie możliwości ma zaoferować nowa zawartość w Dead Space Remake. Skala wprowadzonych zmian audiowizualnych nie była wystarczająca dla studia Motive. Po konsultacjach z fanami oryginału z 2008 roku twórcy postanowili pójść o krok dalej i dodali kilka nieznanych dotąd ulepszeń. W remake'u Isaac Clarke będzie komunikował się z pozostałymi postaciami na planetołamaczu Ishimura, mówiąc głosem Gunnera Wrightona. W oryginale inżynier nie wypowiedział ani jednego słowa, ukazując emocje jedynie ruchami swojego ciała. Oczywiście takie zmiany są szeroko komentowane przez część niezadowolonych graczy, dla których brak głosu był właśnie celowym zabiegiem twórców i budował samą atmosferę. A wam, moi drodzy, czy przeszkadza to, że Isaac Clarke teraz ma głos, czy jednak nie? Do jakiej grupy się zaliczacie? Bo ja uważam, że fajnie, że twórcy dodali coś więcej właśnie w postaci głosu dla Isaaca Clarke'a. Dajcie znać w komentarzach. W kwestii obdarowania Isaaca głosem deweloperzy postanowili zaryzykować, a to nie wszystko, bo są jeszcze nowe misje poboczne, czy wcześniej niedostępne pomieszczenia do eksploracji. Ishimura to potężny planetołamacz z potencjałem i wierzę, że ma o wiele więcej do zaoferowania. Dead Space ukończyłem kilka razy i zawsze z wielką satysfakcją odwiedzę kolejne zakamarki, nie mówiąc już o dodatkowych zadaniach. Właśnie takich, bardziej zaawansowanych ulepszeń brakowało mi w remake'u The Last of Us. Nieco inaczej sprawa wygląda z remake'ami naprawdę leciwych tytułów. Ostatnio prawdziwą furorę robią solidne, odrestaurowane klasyki, takie jak chociażby Resident Evil 2, Resident Evil 3, czy również nadchodząca czwarta część serii. W przypadku produkcji mającej na karku ponad dwie dekady, dostosowanie rozgrywki do współczesnych standardów to najbardziej czasochłonna i wymagająca praca. No i tu mam takie pytanie do Was, bo również czekamy na remake Gothica, który, jak wiemy, w oryginale jest raczej mało co grywalny w dzisiejszych czasach. No i pytanie do Was, czy jeżeli twórcy w takim przypadku odrestaurują i dostosują mechaniki gry do realiów współczesnych, czy to już będzie właśnie wystarczające dla Was, żeby w tą grę zagrać? Czy według Was fajnie, jakby pojawiło się jeszcze coś ekstra, jakaś dodatkowa misja, czy jakieś, nie wiem, nowe tereny, których wcześniej nie było, a które by pasowały do świata Gothica? Dajcie znać w komentarzach.
Studio Capcom w związku właśnie z Rezydentami odrobiło lekcję na szóstkę. Nie tylko przenosząc grę na nowy silnik, ale też zmieniając kamerę, tworząc nowe scenki przerywnikowe czy utrzymując znajomy nastrój grozy. Wierzę w analogiczną sytuację w przypadku remake'u Silent Hill 2, który powstaje w polskim, bo krakowskim studiu Bloober Team. I zespół ten niezwykle ceni sobie tożsamość oryginału i pracuje przy grze z niezwykłą wręcz starannością. I tutaj też trzymam kciuki za ten remake, bo jeżeli chodzi o Bloober Team, to tutaj też zrobiłem jeden z filmów, gdzie mówiłem o tym, dlaczego jestem spokojny o to, że ten remake powstanie i będzie bardzo dobrej jakości. Link do tego filmu masz w opisie albo w karcie na górze. A tymczasem, tak jak w remake'ach Resident Evil, zmian i ulepszeń będzie tak wiele, że twórcy muszą pamiętać, aby finalnie zachować ducha tego ponadczasowego horroru. To tyle i wręcz aż tyle. Bo przecież nie jest tajemnicą, że atmosfera mglistego miasteczka była i znów będzie kluczowym składnikiem sukcesu. Pomimo wielu starań i ostrożności podczas odświeżania gier i tak znajdą się osoby, które będą narzekały na wprowadzone zmiany lub będą żałowały ich braku. Nie można dogodzić wszystkim i dlatego deweloperzy coraz częściej korzystają z konsultacji, zarówno z fanami, tak jak to było w przypadku Dead Space'a, jak również z autorami oryginału. Tutaj chociażby Silent Hill 2. Wtedy można poznać nie tylko opinię swojego zespołu, ale też tą z zewnątrz. Wnioski wyciągnięte z takich burzy mózgów z pewnością są impulsem do odważniejszych działań i przybliżają do ideału. W nadchodzących remake'ach chciałbym jak najwięcej nowości i to zaimplementowanych na różnych poziomach rozgrywki, bo wtedy pojawia się dreszczyk emocji. Wyższy poziom grafiki i dźwięku to już standard. Więc dodatkowe misje, lokacje, filmiki czy inne zmiany tylko by według mnie uatrakcyjniły ponownie spotkanie ze starymi znajomymi. Wtedy takie spotkanie po latach znowu może być czymś ponadczasowym. A wy, moi drodzy, jak uważacie? Czy też jesteście zdania, że fajnie jak byłoby, żeby remake czy remaster miał coś ekstra ze sobą, czy jednak wystarczy wam odświeżenie audiowizualne, czy na przykład tylko gameplayowe? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem to tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
I'm ready. Mary?